Hej, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj siedzimy sobie na dworze. Zapraszam Was do obejrzenia TBR-u na dalszą część wakacji, który nie wiem, czy dam radę zrealizować, ale no mam zapisane takie w sumie maratony, bo mam tutaj serię, którą bym chciała przeczytać w te wakacje, chociaż wątpię, żeby mi się udało, bo niektóre książki nie są dostępne w bibliotece, no bo są wypożyczone i nie wiem, kiedy będą, kiedy będą dostępne już. Pierwszą serią jest Illuminae, którą właśnie czytam, także teraz jestem przy drugiej części i jeszcze Obsidio na mnie ciągle czeka. Kolejna seria to seria Harry'ego Pottera. Akurat dzisiaj byłam w bibliotece i wypożyczyłam sobie 4 pierwsze części. No i kolejne też wypożyczę, ale trochę później, jak przeczytam sobie jakąś część z tego, co mam aktualnie. Mam tutaj też wpisane Dary Anioła. Ja Dary Anioła <laughs> czytałam rok albo 2 lata temu. Nie jestem teraz dokładnie pewna. No ale chciałabym odświeżyć sobie tę serię, ale nie ma w bibliotece jej, wszystkie egzemplarze są wypożyczone, także z tym to nie wiem, czy dam radę to przeczytać jeszcze w te wakacje, jeśli nie, no to pewnie po jakoś. No i ostatnią serią są Mechaniczne maszyny. To jest chyba bardziej prawdopodobne, że to przeczytam, bo to chyba było dostępne tak, jeśli dobrze kojarzę. To już by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli jesteś tu po raz pierwszy. Mam nadzieję, że mnie słychać i do zobaczenia w kolejnym filmie już niedługo. Pa!